Siema, dzisiaj Wam pokażę na serwerze, jak zrobić, jak założyć warpa i oczywiście go usunąć. Po pierwsze, wybieramy sobie dowolne miejsce, gdzie chcemy założyć warp. Budujemy byle jakiś tam spawn, jakiś, jaki chcemy. Ja na tej górze, żeby było bez, w tej dziurze, żeby było bezpiecznie. No tu może chyba nawet będzie warp kopalnia, nie wiem, to się zrobi. Jeśli chcemy założyć warpa, set warp i wpisujemy nazwę kopalnia. Kopalnia. Żeby takiego warpa usunąć, yy, remove warp kopalnia, nie, przepraszam, yy, warp kopalnia. Yy, jak to było, czekajcie. Żeby takiego warpa usunąć, trzeba wpisać yy, rem warp kopalnia i warp kopalnia został usunięty. Yy, żeby yy, link yy, do, do tego pluginu warp będzie w opisie. Yy, postaram się ten, postaram się go wrzucić. Jak nie, to zobaczycie, zobaczcie sobie do kanału treektaTV, dam jego kanał. On ma super filmy, jak wrzucić yy, ten, jak yy, pluginy, wiecie, wgrać na serwer Bukkit, na Bukkit, na Bubu Bukkit. Yy, więc yy, dzięki za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że taki króciutki poradnik Wam się spodobał, jak założyć warpa i go usunąć. Yy, przypomnę jeszcze raz, jak go założyć i jak go usunąć. Więc chcemy na przykład set warp ulica. Jeśli chcemy go usunąć, rem warp ulica. I warp ulica został usunięty. Ja w moim przypadku nie mam akurat warpów. Yy, miałem na serwerze P V P, ale usunąłem te warpy i zbudowałem to. Więc mam nadzieję, że poradnik się podobał. Yy, I w ogóle, więc do zobaczenia w kolejnym poradniku Minecraft serwer Bukkit. Na razie i cześć, łapki w górę, subskrybujcie. Nara i cześć. Żegna się z wami administrator serwera. Na razie.